So one is, the first is the very unethical imposition of patents on life,
Pierwsza rzecz, którą chcą wymusić, to skrajnie nieetyczne patentowanie życia, co jest równoznaczne z traktowaniem życia jako ludzkiego wynalazku.
which is to treat life as an invention of man, life as invention of man. W.R. Grace case of neem,
Znacie firmę Grace, która opatentowała miodlę indyjską.
a company called Rice Tech,
Firma RiceTec, ryż basmati.
Basmati. And the list is very, very long.
Lista dziś jest bardzo długa i każdy może stwierdzić, że wynalazł jakieś rośliny.
So and anyone can say, I have invented. Second story is, on the one hand, American manufacturing industry has already got a manufacturing
To się nazywa patenty na życie.
The big trading
base.
Wielkie narody handlowe Europy i
nations, Europe and
And they
Ameryki próbują teraz przenieść swoje myślenie w kategoriach
America, are trying to assign their patent thinking towards the third world.
Communist Party
patentów na trzeci świat.
That means that naturally
allowed.
Oznacza to, że naturalnie rosnące rośliny jak miodla indyjska lub uprawiane przez rolników od tysiącleci rośliny użytkowe jak ryż basmati stają się nagle własnością posiadaczy patentów.
growing plants, like the neem tree, or economic plants cultivated for years, such as basmati rice, are suddenly the property of patent holders. Thanks to Vandana Shiva, some of these patents are being revoked after long and bitter lawsuits.
Dzięki Vandanie Shivie przynajmniej niektóre z tych patentów zostaną po wielu latach zajadłych sporów prawnych cofnięte.
For me,